Co to się wydarzyło tutaj? Kto to robi? Nie, co oni stawiają?
Ale to nie, no nie stawiajcie.
Co oni stawiają? Totalny syf. Ban pancake. Słuchajcie, zwariowałem! Dzisiaj damy wszystkim tutaj, co się znajdują, Creative'a na serwerze. I podzielimy ich na dwie drużyny, naprawdę zwariowałem. Damy wszystkim zaraz Creative'a. Minus ich będzie taki, że oni nie będą mogli niszczyć bloków, będą mogli tylko stawiać bloki. Dlatego zobaczymy, co z tego powstanie. Podzielimy ich za chwilę na dwie drużyny, dokładnie teraz tak, jak podzieliliśmy ich. I teraz tak, każdego, co się nie będzie słuchał, będę traktował wyrzucaniem z gry, więc proszę w takim razie nie opuszczać swojego terenu i nie budować żadnych zbreżnych budowli, bo to będziemy nawet banowali. Pamiętajcie, regulamin serwera jest święty, nie można budować żadnych złych rzeczy. Psucie, pamiętajcie, też będzie minusem, więc naprawdę, tutaj to jest teleturniej, gdzie można dostać bana, więc lepiej uważajcie w takim razie na to wszystko. W takim razie, proszę wszystkich, za chwilę, game mode, każdy do niebieski do niebieskich. Proszę jeszcze nie stawiać bloków, każdy kto położy blok.
O Jezu, ale ja mam flya 4x boost.
Każdy kto położy blok, każdy kto położy blok jakiś to będzie...
Niedobrze.
Ej, bo zniszczę tutaj! Ej! Ty!
Ktoś tu siusiaka narysował.
Proszę, bo ja będę was wyrzucał zaraz z areny, widzowie. Co tutaj robicie, nie stawiać bloków? Halo! Dobra, ja muszę wrzucić wszystkich, którzy są ten.
Ej nie, no nie rób mi tak!
Kick, Knajdo.
Zbagowałem się w bloku!
Dobra, co on tutaj robi w ogóle? Inny powód.
Spadłem.
Kick, Ferdek. Nie, ale... Ej, nie stawiamy bloków, frajerzy! Dobra. W takim razie, słuchajcie, każdy, kto będzie trollował, będzie wywalany z gierki, będzie banowany. I teraz tak, główną zasadą jest to, że musimy wybudować
Mr.
Robi wrażenie.
Krychę!
Mr. Krychę! Tak!
Ha!
Każdy musicie wybudować grupowo Mr.
Robi wrażenie.
Krychę. Będę wyrzucał osoby, które trolują, więc od teraz budujemy Mr. Krychę. Możecie robić tu cokolwiek, może to być jakieś jedzenie. Tylko i wyłącznie budujemy na waszym bedrocku, nie wychodzimy poza. Możecie już od teraz budować. Pamiętajcie, że nie można niszczyć bloków, więc...
Robimy 200-metrowego, centymetrowego kebaba! Ha!
No właśnie, cokolwiek z Mr. Krychą, to może być jakieś jedzenie czy cokolwiek. Ale budują tutaj, stary, zapiekane dużą!
Nie robi wrażenia.
30-centymetrowy potwór tutaj jest zbudowany! Jezus Maria, zieloni! Ej, zieloni to jest jakiś pogrom! Oni są totalnymi koksami zieloni.
Ja nie wiem, co niebiescy robią. To są trolle.
Nie, no to jest naprawdę jakiś żart ci niebiescy. No a ty jeszcze budujesz tutaj... Każdy, kto będzie skakał, ja go banuję.
Dobra.
Macie budować.
Ha!
No zrobiłeś, ale już buduj.
Dobra. Budujemy, budujemy. Gdzie tu Mr. Krycha jest? Co to? Co piszesz? Co ty piszesz?
Czemu tu jest Among Us wybudowany? Jezus Maria.
Nie mogę, z kim ja żyję?
Dobra, teraz nie budujemy drużynowo, nie budujemy.
Dobra, buduję.
Stop, koniec pomysłu. Każdy musi znaleźć sobie swoje miejsce i tam ma budować Mr. Krychę. Każdy buduje swojego Mr.
Dobra.
Krychę. Bo to jest drużynowo, ja usuwam teamy. Usuwam teamy, nie ma co. Każdy ma gdzieś budować sam, znaleźć swoje miejsce i budować Mr. Krychę. Możecie nawet budować na własnych blokach tutaj. Naprawdę. Budujcie sobie Mr. Krychę. Aż każdy jest sam, bo tutaj zieloni są rozwaloni i zobaczymy w takim razie. Daję wam 5 minut, ja to jest, czekaj, timer, dajmy 600, ile to jest 300 sekund. Timer 300 sekund. Odliczanie z prawej strony. Każdy ma 5 minut na zbudowanie coś z Mr. Krychą. No to ktoś lawę wylewa w ogóle. Jezus Maria. Jak ktoś będzie trollował, ja będę banował.
Nie mogę. Trole.
Naprawdę.
Banuj, banuj.
Zobaczymy, czy ktoś tutaj buduje. Jak ci idzie, Karol? Ty budujesz Mr. Krychę?
No buduję, ale jeszcze nie robię.
Dobra, każdy sam. Na razie jest jakieś gówno totalnie tutaj. Dobra, zobaczmy. Tutaj ktoś frytki buduje. Ja będę widział, że ktoś...
Robi wrażenie.
Czego tu jest Among Us znowu budowane, Mina? To nie jest w ogóle ten, ja cię usuwam z gry. Nie wiem, jesteś sas, Mina. Ja cię wyrzucam, naprawdę. Ja będę piździał jak...
Sus!
Jesteś sas, wyrzucamy. Ona nie buduje Mr. Krychy, to na pewno nie jest Mr. Krycha. A MWQ, MWXI nic nie buduje. Też wywalamy z gry MWXI, co on myśli? Do widzenia. Wyrzucamy go z serwera. Nie będzie dwa razy. MWQ nie ma. Jak widzę, że ktoś nie buduje Mr. Krychy, jestem giga wkurzony.
Kocham Mr. Krychę. Będzie tytuł.
Jezu, Emisiek buduje Mr. Krychę całego tak normalnie. Mr. Krycha jest zbudowany! Emisiek, przecież ty masz normalnie, nie wiem, piękny jest Mr. Krycha twój. A ty, o, ale Jezu, stary, jakiego potwora ty budujesz?
Pięknie, Emi. A, taki potwór!
30-centymetrowy potwór!
<laughs> Nawet 200-centymetrowy!
Dobrze.
Patrz, ile baraniny tu kładę.
Jezu.
Widzisz tą baraninę?
Dobrze.
<laughs>
Zwariowaliśmy dzisiaj, cały serwer ma Creative'a. Niesamowite.
Zwariowaliśmy!
Zwariowałem! <laughs> Dobra, chleb 52, on chyba buduje chleb tutaj jakiś. Zobaczmy, kto tutaj jeszcze coś buduje. Timo buduje Mr. Krycha. Zostało 2 minuty 30 sekund. Wtedy wam zdejmę wszystkim ten, więc stańcie w bezpiecznym miejscu na swojej bazie, żeby nie było.
Ja nie wiem, kto tyle baraniny by zjadł. Chyba jakiś braga co najwyżej. Dobra, zbudowałem potwora. <laughs>
Kirby, co ty budujesz? Uuu, jaki tutaj zapiekanka! Niesamowite zapiekanki. Blair? Co to jest Blair? To nie przypomina Mr. Krychy. Co to jest za domek? Nie no, Pongchampen, ty to jesteś do wylania jakiś. Co to w ogóle jest? Jakieś gówno wybudowałeś, ja wyrzucam, bo tutaj nie. Tak popatrz, jakbyś widział jakiś sus budowlę, to mi mów, bo ja muszę tutaj banować, stary. Możesz być 60 największą i mi mówić na takie osoby, okej?
Tak?
Ta, ja tutaj banuję go. <laughs> Dobra, odbanuję go, bo...
Dobra. Jak ktoś narysuje siusiaka, to będę mówił.
Dobra, ja tutaj obserwuję. Co on buduje? To nic nie buduje. Co ty budujesz? A, Mr. Krychę. O, Mr.
O, tu pancake buduje.
Krycha, okej.
Nie, to nie pancake.
Czy ktoś tutaj troluje z budową? Emisiek, jaki piękny Mr. Krycha! Jezus. Niesamowite. Tutaj ktoś buduje marchewkę. A czy Mr. Krycha lubi marchewki? Wydaje mi się, że nie je takich niezdrowych rzeczy.
Chyba nie.
O, X-Szyszka chce ci pokazać. Dobra, idziemy za X-Szyszką. On pokaże coś. Co on wybudował tutaj 30-metrowego potwora? Jezus, on nie może stawiać wyżej bloków? To mam ci to zniszczyć? A, dobra, tu bo on chce wyżej. Jeszcze coś. Co on chce zniszczyć? A, okej. Ej! Kto to robił? Ten może TNT działać! Ale śmiecie!
Tak?
Ale śmiecie! Ktoś wysadził! Nie!
Można też palić! O nie! To dojdzie do całkowitej anarchii! O kurde! O kurde! Odliczanie 3, 2, 1. O nie, koniec czasu. Nowe zadanie musimy wymyślić. To się wszystko pali zaraz! Co to się wydarzyło tutaj? Kto to robi? Jezus Maria. Dobra, coś nowego, Karol, wymyśl. Co nowego można wybudować?
Można wybudować teraz buty Nike, Jordany!
A kto wybuduje lepsze buty teraz?
Czerwono-białe, haha!
Buty teraz budujemy. Ja będę wywalał.
Tak, tak.
Jak kogoś przyłapę na tym, że wysadza TNT, to też będzie odpadany. Mr. Krycha, zobaczmy. Ładny, ładny. Mr. Krycha. No to zobaczymy. No kurde, na razie dużo osób się tutaj trzyma przy życiu, tak zwane. Kukcio coś buduje. Budujemy buty. Kurde, wszystkim creative'a daliśmy. Tutaj ktoś zaczyna wodę wylewać. Zaraz zobaczymy. Clear małpa A. Zobaczymy. Lava bucket. Zobaczymy. Kto będzie miał? Wyrzucę każdego, kto ma lava bucket. Pancake. Pancake.
Aha, aha, pancake, aha, aha.
Water bucket. Kukcio. Okej. Ban pancake.
Nie! On dobrze budował.
Ale pancake miał lava bucket w ekwipunku, stary. Po co miał takie rzeczy w ekwipunku?
No myślę, że do uzupełnienia kebaba.
Stary, mi się wydaje. Jeszcze jedną rzecz zobaczymy. Clear TNT. Karolek UW. Dlaczego miałeś TNT w ekwipunku? A, bo ty wysadzałeś swojego kebaba, to widziałem akurat.
Tak, tak.
Ale Anatixa. A co wyrzuci?
Ej, ale pancake wlał lawę to kebaba. To...
Serio?
Tak. Ale ładnego Mr. Krychę wybudował.
Ale gdzie jest ten kebab pancake'a?
Tepnij się do mnie.
Pokaż, TF Karolek.
I tu w środku była lawa.
<laughs> I to jest Mr. Krycha?
No.
Robi wrażenie.
I była nagroda pocieszenia.
Nie, ale dobra, mi się nie podoba ta zabawa. Zróbmy coś takiego, że to ma być najgorsze. Macie normalnie 5 minut na to, żeby zrobić z tej mapy totalny syf. To ma być tak rozwalony, naprawdę.
Tak?
Wszystko, testujemy to wszystko.
Mogę włączyć autoklikera? Mogę autoklikera?
Nie, no tak, wszystko.
Tak? Dobra.
Nie, włączaj autoklikera, nie, bo to jest zakazane.
Nie? Nie, a myślałem.
A czemu ty masz autoklikera na kompie?
Nie, do Fortnite'a.
Nie, ale teraz pozwalamy na makro. Jak ktoś ma makro, może wykorzystać.
Tak?
Tak.
Dobra, ha!
Ale wtedy będzie na naszej czarnej liście podejrzanych o makro. Bo będziemy sprawdzać go.
Dobra, na 100 ustawiam. Patrz na to!
To ma być największy syf.
Jak ja umiem budować?
Ale słabo ci to idzie, ja buduję szybciej bez.
O kurde. Pa, pa.
Zobaczymy, ile ten serwer wytrzyma. Ale czemu oni... Nie! Mister Krycha i Misiek został Nie, no co wy robicie? Ja cię kręcę. A to TNT nie oznacza, że... Co wy myślicie, że TNT rozwalicie mapę? O Jezus, dobra lawa.
Tak.
O nie. Sorry, misiek, to nie moja wina. Ale nudy, co wy robicie? Coś wam pomóc? Może coś wam wybudować?
<gasps> Jakiegoś no wielkiego tego.
Ale ta mapa w ogóle...
Nie okro.
Co, kto tak leci? Derex jak na makro tutaj się odpalił.
Ha.
O, jesteś na czarnej liście, Derex, teraz. Ci, co robią? Ale tylko na TNT was stać! Naprawdę!
Na nas. <gasps> Wagoniki na spamie, czy nie można?
No dobra, ja muszę coś sprawdzić, stary.
Dobra, sprawdzaj. <gasps> Można wagoniki! Ha!
Nie, nie, nie róbcie tego. Kto to zrobił tą wodę?
A to nie ja. O kurde, zbagowało mnie. Już ci ten.
To może działać, ale nie jestem pewien. Ale nie działa.
Koda.
Karol, Karol, nie, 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 patrz. Podmień na to, podmień na to, podmień na to.
Co?
Patrz na to, podmień w ekwipunku. I teraz patrz, poczekaj, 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 poczekaj. Aktywator rail.
Ha, i tu gdzieś redstone?
I teraz popatrz na to. O nie, co oni stawiają?
Ale tu nie, no nie stawiajcie TNT.
Co oni stawiają? Co oni tu stawiają? O, i teraz. Karol, stawiaj szybko!
Dobra.
Nie to!
O kurde, nie to.
<laughs> Jezus Maria!
<laughs>
Nie, to musisz jakiegoś obsydianu zrobić, Karol.
Tak, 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 z bedrocka.
Jezu, co się tutaj dzieje?
Co jest?
Dobra, bo na chwilę się odwróciłem, słuchajcie, nie kontroluję tej sytuacji.
Aj, patrz tu.
Co jest?
Dobra, tak, tu. Tak, żeby TNT wybuchało tu. Czy tu się... Aha, bo tego nie mogę...
Co? Dobra, a teraz słuchajcie. Macie 30 sekund na przygotowanie się, dlatego że zabieram wam Creative'a za 30 sekund i będziecie musieli przetrwać jak najdłużej. Każdy przetrwać jak najdłużej.
Co będziemy musieli?
Macie tylko 30 sekund na zebranie najpotrzebniejszych rzeczy i stracicie Creative'a i tylko jedna osoba z was będzie mogła przeżyć to wszystko. Więc w takim razie macie 30 sekund. Ja robię odliczanie, uwaga, macie tylko tyle czasu na przygotowanie się, więc 30 sekund albo 45 sekund dajmy. Każdy, możecie brać do ekwipunku co tylko chcecie, cokolwiek chcecie, bierzcie do ekwipunku. Macie tylko 45 sekund. Jak się czas skończy, ustawcie się w bezpiecznym miejscu, ponieważ zostaniecie pozbawieni Creative'a i każda osoba, która będzie odpadała, będzie normalnie, tak jak to ktoś tam powiedział, będzie umierać, więc tylko jedna osoba będzie mogła to przeżyć, więc zobaczymy w takim razie. Każdy niech z was się przygotuje. Dobra, ja to już przygotuję tylko w takim razie komendę. Tam jeszcze coś rozstawiają. Survival. Każdy niech będzie w bezpiecznym miejscu. 4, 3, 2, 1. Okej. Dobra, każdy z was ma w takim razie survival. I ktoś już zginął. Gdzie jest ta strefa w ogóle? Dobra, ale to na chillu. Ja muszę tylko przygotować jedną rzecz, bo oczywiście będzie to zamykana strefa, więc ja tylko gdzieś się ukryję teraz. Nie będę wam, nie pokażę wam, gdzie ta strefa zamykana jest. Dobra, w takim razie, czy wszyscy są gotowi? Nieważne, ale już możecie się bić między sobą oczywiście. Włączę PvP, chociaż nie wiem, czy wy możecie się bić tak właściwie. Musicie po prostu przetrwać, więc możecie...
Nie możemy na razie.
No ale możecie za pomocą tej... Co jest? Czemu ten Rich... O, czemu ma takiego Richa ten Mogeli? Co jest? Jego chyba zaraz zbanuję. Sam antycheat go zbanuje chyba. <laughs> Więc uważajcie, ja już nie pozwalam na... Nie, no można jeszcze klikera już. Nie, no w sumie jak uważacie.
Ale co?
Xyszka i Timo, no bo teraz już teoretycznie nie ma fazy budowania, więc nie powinno się używać klikerów. Dobra, ale to ciekawie wygląda. Zobaczymy, kto to przetrwa w takim razie. I teraz zrobię, że do 100 się zamknie w 2 minuty. Dobra. Może to strasznie szybko lecieć, ale bariera na 100 klatków to i tak nie jest źle. O kurde, ona faktycznie tutaj daje nieźle. Nie, ale to jest jeden blok na sekundę, tak mniej więcej. Tak jakbym miał ocenić, więc nie jest źle. Ile tutaj osób ginie? Ja w ogóle nie wiem, gdzie oni są tam, X-Szyszka. Gdzie to jest? Oni są w lawie, to wszędzie jest. Jezus Maria.
Czy jak ktoś zginie, to zginie. No zobacz, jak to będzie po prostu ostatni na strefie i tyle, nie? Jak ktoś jest po prostu umiera... O kurde, ale ta strefa idzie. O kurde.
No ja właśnie próbuję się dostać do strefy.
A dajmy tak, że ktoś się przygotował pod zbroję, straci ją niestety. Mogę was zjeść na teamy dzisiaj... Dobra, zróbmy tak. Unlucky. Czyli macie słabszą zbroję po prostu. I każdemu mogę dać diamentową, niech będzie. Bić się możecie? Możecie chyba się bić.
Ej, Moonwalk... Aha, bo już nie możemy się bić.
Czy nie możecie? A mogliście się bić? Dobra. Uważaj, Karol. Zabrałeś perły? Nie masz pereł?
Nie, nie mam nic.
Zobaczymy. O kurde, strefa chyba jest totalnie poza wami. Aha. Chyba musisz się budować. Kirby się buduje.
Ja mam 19 bloków. Chcesz mi dać blok? To nieźle.
Kirby się gdzieś buduje.
Dobra, ja zginąłem.
Okej. Nie no, zobaczymy. Trochę syf się zrobił, ale każdemu dałem gamę moda, więc no bardzo możliwe. Nie, ale kurde, jakby eksperyment nie wyszedł za bardzo, bo jakby co oni mogą robić na takim świecie teoretycznie z Creative'em? Chyba by się każdy znudził teoretycznie.
Nic.
Kirby próbuje się budować. Czyżby Kirby to wygrał?
Just komputer za 40 koła.
Król WXPQ. O i Kirby i WXPQ są ostatnimi osobami, które są tutaj. Na strefie.
Lol.
Nie, tam ktoś jeszcze żyje teoretycznie. I co, Kirby został? Nie, król WXPQ. Jest ostatnią osobą w strefie. Ale nie powiedziałem, jaka będzie wygrana.
Żadnej.
<laughs> Żadnej nie było. Eksperyment wyszedł pomyślnie. Zwariowałem, widzowie, i nie będzie żadnej nagrody. Trzymajcie się, cześć!
Zwariowałem! Ha!